Jak właściwie w taki dobry sposób rozpoznać manipulację w swojej relacji? Słuchajcie, nie ma wątpliwości, że relacja z narcyzem to doświadczenie, które pozostawia nam głębokie ślady w psychice i w naszych emocjach. Osoby, które przeżyły toksyczny związek z narcyzem, często też zadają sobie pytanie, czy można całkowicie zapomnieć o tej relacji i na nowo zacząć życie. I zapomnienie w dosłownym takim sensie może być bardzo trudne, ale czasem możliwe jest osiągnięcie emocjonalnego dystansu i uzdrowienie i życia wolnego od tych przeszłych traum. Więc powiem dziś, dlaczego relacja z narcyzem tak silnie oddziałuje na naszą pamięć, na nasze emocje oraz jakie kroki należałoby zrobić, można podjąć, aby skutecznie się uwolnić od jej wpływu. I po pierwsze, trudno jest oczywiście, że nam uwierzyć w to, co się dzieje w takim związku. Często też zadajemy sobie pytanie, dlaczego manipulator się nie zmienia? No nie zmienia się, ponieważ to nie jest jego celem. Oni czerpią korzyść ze swojego zachowania materialnie, emocjonalnie czy też społecznie, więc nie są zainteresowani zmianą. Zmiana wymagałaby od nich krytycznego spojrzenia na siebie, czego zwykle nie są w stanie zrobić. Ich poczucie własnej wartości opiera się tylko na kontrolowaniu i wykorzystywaniu innych. Dlatego zmiana byłaby dla nich zbyt dużym zagrożeniem. Więc, moi drodzy, zrozumienie mechanizmów manipulacji i rozpoznanie toksycznych zachowań to jest pierwszy krok do ochrony siebie i to należy zrobić. Pamiętać trzeba o tym, że nasze granice są ważne, a manipulacja jest to przemoc, na którą ty nie musisz się zgadzać. Jeśli zauważasz u siebie symptomy jakiekolwiek wynikające z relacji z manipulatorem, niską ocenę, nie wiem, ciągły stres czy poczucie dezorientacji, to na pewno jest to poważny sygnał do tego, żeby się edukować, do tego, żeby coś zmienić. Zawsze warto postawić siebie na pierwszym miejscu, ale mieć wiedzę na temat technik, jakie oni stosują. Czy znasz je wszystkie? Czy zauważasz je w swojej relacji? Czy potrafisz sobie z nimi radzić? Obojętnie jak odpowiadasz, to posłuchaj tego dalej materiału i zostaw mi swój komentarz, na jakim poziomie świadomości jesteś, jakie techniki już rozpoznajesz, jakie pomijasz czy lekceważysz. Jakich technik oni używają, toksyczni ludzie, żeby nas kontrolować? Na co więc uważać i jak się przed nimi chronić?
Wiecie co, że czasem do tych kategorii toksycznych ludzi wrzucamy osoby uzależnione, osoby choroby na przykład na depresję, osoby, które używają przemocy albo mają problem z prawem, czy też w jakiś sposób nie radzą sobie po prostu z emocjami. Są agresywni, czy bardzo szybko się złoszczą. I rzeczywiście te osoby mogą na nas działać toksycznie i mogą być niebezpieczne i uciążliwe, czy takie, które budzą w nas na przykład lęk. Ale chciałabym Wam dzisiaj wyraźnie oddzielić to, co nie znaczy oczywiście, że usprawiedliwiać ludzi, którzy w taki właściwie sposób się zachowują, ale czy ludzie, po których możemy spodziewać się jakichś problemów, od tych osób, które na przykład ukrywają swoją prawdziwą twarz. I mówię tutaj o osobach, które są tak naprawdę wilkami w owczej skórze i celowo dla własnej korzyści i dla własnej radości i przyjemności grają z nami w ukrytą grę, w grę pozorów, grę zakłamywania rzeczywistości. Stosują wiele technik, byś mu uwierzył czy uwierzyła, a przestała wierzyć sobie. Niestety, ofiary często wierzą manipulatorowi i wierzą jemu bardziej niż sobie. Ale o tym, dlaczego tak się dzieje, będę jeszcze potem do Was mówiła w tym filmie. Podkreślam, moi drodzy, wyraźnie, że manipulacja jest formą przemocy i nie tylko to, że ktoś ma ślady pobicia, znaczy, że jest ofiarą przemocy. Przemoc psychiczna, psychiczne znęcanie się nad drugą osobą jest dużo trudniejsze do rozpoznania i też dużo trudniejsze do uleczenia.